Należy wskazać wartość albo wartości parametru a, dla których obie proste o podanych tutaj równaniach są prostopadłe. W sytuacji, jaką widzimy, mamy tutaj równania kierunkowe. Prostopadłość prostych równoważnie przedstawiona jest za pomocą takiego oto równania. Iloczyn współczynników kierunkowych ma mieć wartość minus 1. Po podstawieniu odpowiednich liczb i wyrażeń dostaniemy takie równanie. Od razu rzuca się w oczy możliwość uproszczenia. Przede wszystkim zmieniamy znaki, a następnie przy mnożeniu tej trójki przez te dwa ułamki możemy wszystko skrócić przez 3. To nam daje takie równanie. Zatem a do kwadratu musi być równe 5. Teraz albo rozwiązujemy to ostatnie równanie, co zrobię za chwilę, albo przyjrzymy się poszczególnym odpowiedziom. To nie może być minus dwójka i dwójka, sama dwójka również. No, chciałoby się, żeby to był punkt C, bo pierwiastek z 5 do kwadratu daje 5, ale również minus pierwiastek z 5 do kwadratu daje 5, zatem poprawna odpowiedź jest w punkcie D. To teraz rozwiążę ostatnie równanie. Pierwiastkujemy obie jego strony, co po prawej stronie da pierwiastek z 5, a po lewej stronie, uwaga, wcale nie dostaniemy a, tylko wartość bezwzględną a. Ta wartość bezwzględna, inaczej moduł, to po prostu odległość a od zera na osi liczbowej. Mamy dwie takie liczby, których odległość od zera to pierwiastek z 5. To będzie minus pierwiastek z 5 lub pierwiastek z 5.